Ale jak ty nie upuścisz. Mógłbym nawinąć o milionach, które wrog zarabiam. No bo to jest najważniejsze, wielu wam to wmawia. Trudne wnętrze ukrywają w lorach i ubraniach. Nigdy nic nie zmieni jednak, kiedy serce masz jak szmata.
W życiu ludzie robią rzeczy,
które są tylko na pokaz i świadomie wysypają pajęczyny pełne ofiar.
Są to puste słowa, by się wami nadal karmić. Już nie powiem wam, jak karmić, Zostawiłem to na traku, Mówią, że wylewam żale, mówią mi, że słaba
Idźcie za pająkami! Bo tym dla mnie jest muzyka. psycha. Bym wtedy nie posłuchał
i w poduszkę schował płacz, to bym pewnie spotkał śmierć, a nie tylko się jej bał. Czasem nienawidzę siebie, czasem kocham. Czasem myślę, czy to była dobra droga. Pełno pokus, wokół poklask. Bardzo trudno jest sobą w tym pozostać. Czasem nienawidzę siebie, czasem kocham. Czasem myślę, czy to była dobra droga.